Wydana w 2001 roku produkcja Rockstara to kamień milowy dla świata gier. Przedstawione w pełnym 3D Liberty City zwalało z nóg, dawało one graczowi coś, czego nie zaznał wcześniej. Duży, nieskrępowany świat, w którym miał dowolność tego, co można robić. Począwszy od kradzieży aut, walki z policją, demolowania infrastruktury, aż po wyścigi uliczne czy wykonywanie misji fabularnych. Wszystko to przypieczętowała angażująca historia, w której nasz milczący bohater zaczyna od samego dnia wspinać się po szczeblach mafijnej drabiny. Podczas pierwszych prac nad produkcją nie była ona rozpatrywana jako kontynuacja serii Grand Theft Auto. Tworzona przez zespół DMA Design, zainspirowana była takimi produkcjami jak Buddy Harvest czy Space Station Silicon Valley. Dopiero w późniejszych miesiącach prac nad grą zaczęła iść w kierunku podobnym do serii GTA. W ostateczności, gdy w 1999 roku Take-Two zakupił studio DMA, połączono je z twórcami GTA 2, czyli Rockstarem. Od tego momentu zaczęto pracować oficjalnie nad trzecią odsłoną serii Grand Theft Auto. Jedną z pierwszych koncepcji, które przyświecać miały nowemu projektowi, to duży, żyjący świat w pełnym 3D. Gracz miał dostać pełną swobodę, a świat gry musiał symulować prawdziwe miasto. Służyć temu miały aktywności poboczne, wciągająca fabuła i dowolność tego, co chcemy robić w danym momencie. Miasto miało tętnić życiem, przechodnie wykonujący swoje codzienne sprawy, auta wypełniające ulice, generalnie jak to w dużym mieście, miało dziać się dużo. Na początku projekt powstawał żmudnie, czy to przez zmieniające się koncepcje na grę, czy przez sprzęt, na którym pracowano. Zresztą na początkowym etapie produkcji tytuł rodził się na konsoli Dreamcast. Po jakimś czasie przeskoczono na PlayStation 2, głównie ze względu na popularność tego sprzętu. I tak rodzący się momentami w bólach, choć głównie przy wtórze kreatywnej siły, projekt wyszedł na światło dzienne w 2001 roku. Od razu stał się sukcesem, który wstrząsnął światem growym. Fantastyczne oceny produkcji potwierdziły słuszność kierunku, w którym udali się twórcy. I choć dość często można było usłyszeć ostrą krytykę brutalności rozgrywki, to GTA 3 stało się ogromnym sukcesem, zapisując się na zawsze w annałach gamingowej historii. Sukces sprzedażowy otworzył furtkę do tworzenia kontynuacji. Uplasował on również serię Grand Theft Auto wśród jednych z najpopularniejszych growych cykli, co było nowością, bo dwie poprzedniczki nie biły rekordów sprzedaży. Dziś, prawie 25 lat po premierze trójki, powrót do niej może być niełatwy. Przez czas, który minął od jej wyjścia, na naszych dyskach twardych przewinęły się masy czy to kolejnych odsłon GTA, czy innych sandboxów. Gdy nie przeżyło się na własnej skórze rewolucji, którą rozpętała trójka, ciężko jest docenić jej wkład w branżę, odpalając ją teraz. Dlatego też ogrywanie trzeciego GTA nie będzie łatwe dla nowych graczy. Ja nie miałem z tym większego problemu, byłem zaznajomiony ze starszymi odsłonami cyklu.
Choć od trójeczki zawsze bardziej wolałem Vice City, to wydana w 2001 roku produkcja zawierała już wiele elementów nieodłącznie kojarzonych z serią i ukochanych przez miliony graczy. Wciągająca fabuła, wygodna jazda pojazdami czy otwarte miasto dające nam dużo swobody. Przez produkcję przebija trochę takie uczucie przecierania nowych szlaków i badania nowych gruntów. Myślę, że z dzisiejszej perspektywy najciężej będzie przyzwyczaić się do sterowania. O ile jazda pojazdami jest bardzo przyjemna, o tyle poruszanie się głównym bohaterem, a zwłaszcza strzelanie czy rzucanie granatami, wywołuje dziś zgrzytanie zębami. Jednak po kilku ukończonych misjach da się do tego przyzwyczaić. Kolejny aspekt, który nie grał mi do końca, to główny bohater. W zamysłach milczący twardziel dziś przypomina niemowę zgadzającą się na każdą wciskaną jej misję. Ciężko z nim sympatyzować, zwłaszcza porównując go do charakterystycznych, głośnych bohaterów kontynuacji GTA 3. Natomiast z rzeczy, które pokochałem, to klimat produkcji. Liberty City wzorowane na Nowym Jorku to dość przygnębiające miejsce. Szarobure niebo, brudne budynki, przygnębieni ludzie na ulicach. Smutno, mało kolorowo i depresyjnie. Jednocześnie jest to fajna przeciwwaga dla kontynuacji serii. Vice City czy San Andreas to światy kolorowe, wręcz przejaskrawione. Nawet i tak stonowane Liberty City z czwartej odsłony serii było bardziej żywsze niż to z trójki. Mi ten depresyjny klimat GTA 3 nie przeszkadza. Daje mi to jakieś dziwne uczucie przebywania w odrealnionym świecie działającym na własnych zasadach i regułach, które nie zadziałały gdzie indziej. Wejście do Liberty City w wersji 2001 to unikalne uczucie, niepowtórzone nawet w spin-offie trójeczki. Kolejny aspekt, który działa i dziś, to frajda z rozgrywki. Przemierzamy sobie autem miasto, z głośników płynie niezła muzyka, raz na jakiś czas musimy kogoś załatwić, innym razem podłożyć bombę pod auto i tak to się kręci. Bez udziwnień, nadmiernego kombinowania, czysta, nieskrępowana zabawa. Jeszcze bez silenia się na krytykę współczesnego świata czy ukryte komentarze twórców. Po prostu, graczu, baw się dobrze. Strzelaj, ścigaj się, goń. Leć przez dość prostą fabułę, nie zawracaj sobie głowy głupotami. Cel misji jest taki, masz go wykonać i koniec. Grand Theft Auto 3 to produkcja, w której znajduje się wiele aspektów, które moim zdaniem nie działają w niej z dzisiejszej perspektywy. Jednak w ogólnym rozrachunku to produkcja mogąca wciąż dawać wiele frajdy graczom, którzy chcą do niej wrócić. Zabawa jest tu nieskomplikowana i bawiąca gracza na każdym kroku. Prostota jest zaletą tej produkcji. Chodzi o to wyłącznie, aby dobrze spędzić czas, bo po to w końcu jesteśmy graczami. Jeżeli chcecie poznać wcześniejsze gry serii GTA, czy pograć w solidne, wciąż dobre gry z początku lat 2000, to Grand Theft Auto 3 musi znaleźć się na waszej liście. Produkcja przełomowa, przecierająca szlaki, ale przede wszystkim wciąż solidna i mogąca oferować graczowi zabawę. Tymczasem to wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę, do następnego, cześć.